Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek mini serii Dochodowe Hobby. Witam się z Wami z powrotem u Reja i u Faith oraz od młodego Jana, tak, który tutaj chyba nam robi małą reklamę naszej firmy. No dobrze, Ian też dorobił się ubrania roboczego, bo no wiecie, kurczę, Ray doszedł do wniosku, że no nie będzie tu chodził w tych łachmanach, więc zasponsorowaliśmy mu no ładne, schludne ubranie. A póki co staramy się trochę zwiększyć prestiż naszego studia. On jest mega pewny siebie, więc liczę, że tutaj będą rewelacyjne wyniki. Chciałabym dzisiaj zrobić 3 tatuaże. Myślę, że to jest całkiem sporo. No, w międzyczasie też i tutaj proszę, nam rośnie cały czas, cały czas. My w ogóle który mamy poziom tatuowania? 6, więc super. I dzisiaj mentorowanie. Obiekt jest w użyciu. Ok, czyli klikając na to, na ten stół, a właściwie to łóżko, <laughs> chyba do tatuowania, będziemy mogli sobie trochę pomentorować naszemu stażyście. Ludzie, a wy to moglibyście, kurde, tutaj jakoś się zaopiekować naszymi klientami. Przyjazne powitanie. Oj, Faith, ja cię miałam w ogóle zwolnić. A ty co robisz, chłopie? Dobra, ty sprzątasz. No to dobra, coś robi, trzeba go pochwalić za to. Ja wiem, że Faith jest aktywna, ale mniejsza z tym. Ray, Ray, Ray. No liczę na to, że tutaj stanie na wysokości zadania i coś cudownego nam powstanie. No dobra, udało nam się, nie mam słów. To przerosło moje wszelkie oczekiwania, Ray. Przyjmij ten żeton jako wyraz mojej wdzięczności.
Tripo.
Wow! W ogóle nie chcę nic mówić, ale ta simka bardzo fajnie wygląda.
Raku Yalmi.
Ona w ogóle ma potencjał.
Tatatooey!
<laughs> Chyba mówi sztos totalny. Czy ja mogę jeszcze coś tutaj? Mała firma. Zaproś klienta do wyjścia razem. Witamy w naszej firmie. No, możemy coś miłego powiedzieć przy okazji, ale ona fajnie wygląda. <laughs> Co? O matko, uważa, że młody jest taki zabawny. I Dziel się wskazówkami. Spoufalać się raczej nie będziemy. O, tu nam się ludzie pozbierali. Okej, dobra. Witamy w naszej firmie. Zaprosimy kolejnego klienta. Co my mamy? Ray zrobił pierwszy krok na drodze marzycieli. Aha, bo my mieliśmy... Nie, my mieliśmy dobrą reputację chyba. A pani puszcza lampiony. Nie wiem, o co chodzi. No ale dobrze, Ray, przywitaj się tutaj z panem.
Ah, so so.
Niech on będzie w dobrym nastroju. Mała firma, mała firma, dziel się wskazówkami. Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujemy mu... Mroczny kosiarz? Co powiesz na karierę w branży koszenia? Nie, nie, nie. Dziękuję. Zaoferuj tatuaż Christopherowi i niech to będzie... O, może Plumbob. Fajnie, dobra. Niech to będzie Plumbob. A w międzyczasie ja nie wiem. Ian już zmienił. Tak, Ianowi ustawiłam dwa ubrania ogólnie. No i widzę, że Ian to się flirtowaniem z klientkami tu zajmuje. No spoko. Najważniejsze, żeby mieli o nas dobre zdanie. Dobra, Chris nam spierdzielił gdzieś. No trudno, ale mamy tutaj drugą ofiarę. Ninbun ma, więc zrobimy teraz jej tatuaż, a ja zerknę, czy młody... No dobra, młody mniej więcej <laughs> zajmuje się czymś związanym z jego pracą. Nie, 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 anonimowych umarlaków nie chcemy, ale tak, no.
Arlene Yorid.
Chłopak tutaj spoufala się z paniami.
Aliform Prida.
Widać, że chyba ma do tego talent. Chyba tak. Chyba przydałoby się w jego charyzmę trochę zainwestować. A przed nami kolejny udany tatuaż. No szkoda, że tak szybko się ubrała, ale patrzcie, nawet dopasowaliśmy jej tatuaż do ubrania. Ma taką ćmę na ręce i jest zachwycona. Ten tatuaż to arcydzieło. Super, bardzo bym chciała chociaż tą pierwszą gwiazdkę zdobyć, bo dzięki temu fajne punkty <laughs> bonusowe można odblokować. Kurde, to by było coś. To by było coś. Czy ja w ogóle mogę
Oh, Bronich Nilsson.
młodego...
Philpa Wambo.
O Boże, on coś ściemnia.
Jawada.
Dobra, słuchajcie, jeszcze jeden tatuaż i zamykamy dobry mem, przyjacielu.
Boya.
No to kolejny tatuaż zakończony.
Guaz Grabi.
Obyło się chyba bez fajerwerków.
Uh-huh, Jaffa.
Chyba tak, ale i tak jej się bardzo podobał. Więc słuchajcie, ja chyba już więcej nie tatuuję, ale chciałam sprawdzić, czy możemy mentorować Ianowi. Wybierz sima, na którym... Uuu, musiałabym kogoś wybrać do ćwiczenia.
Flubs Bristle Flib.
Ajdź. Aj, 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 a nie mogę mentorować go tak, wiecie, <laughs> poza trenowaniem. Uuu, straszne to by było, straszne. Dobra, zamykamy firmę na dziś. Nie wiem, nie jestem jeszcze... Prośba o wykonanie tatuażu? No okej, dobra, coś ci tutaj wybierzemy. Jeszcze jeden. Zaraz, zaraz coś jej wybiorę, bo ja tu mam całą masę dziwnych rzeczy. O, ten jest ładny. Okej. Z ptakami. Dobra, już nie zamykaj. Już zrobimy jeszcze jeden. Poświęcimy się. Jak już tak bardzo nam tutaj kobieta nalega na to, to się poświęcimy. No okej, przysięgam, to naprawdę, naprawdę ostatnia klientka, więc mam nadzieję, że będzie spoko. 472 simoleony zarobione. To jest bardzo dobry pieniądz.
Ofa!
No tak, no to posprzątaj, chłopie.
Famoy. Oh.
<laughs> Słuchajcie, ile zarobiliśmy? Proszę, proszę. Całkiem nieźle. Spróbuj dodać więcej aktywności dla klientów. No to jest możliwość rozwoju, więc nic tak naprawdę to nie oznacza. Ale no, czystego zysku mamy 2000, więc całkiem ładnie. Oj, niestety, trochę nam zabrakło jeszcze, więc pewnie po kolejnym dniu
Spino? Yafruz.
będziemy ćwiczyć tatuowanie. No, mogłabym z nim ćwiczyć. Czy można to w taki sposób zrobić?
Arpanaya. Tatuni Cladazoy.
I oni będą
Uh-huh.
Arbe Bajinka. Huh?
trenowali jakoś tak, wiecie.
Oh, you're Flubs.
O nie, o nie! I w jaki sposób to wygląda? Nie! Zostaw tego chłopca! Zabraniam ci! Nie! No, coś ty chciał zrobić. Rej! O matko, jak on się w ogóle czuje. Chłopie, chodź tu, wracaj na górę. Skorzystaj sobie. Weź sobie resztki. Napełnij miskę. O matko, o matko. Faith, gdzie ty w ogóle jesteś, dziewczyno? My nie mamy odkurzacza. Trzeba to naprawić. Trzeba to naprawić, bo mamy tu syf. Dosłownie przed chwilą hrabina zmieniła grupę wiekową. I chciałam właśnie powiedzieć, że fajnie, bo będzie mogła więcej robić, ale tak, fajnie, nie fajnie, bo wydrapuje mi się <laughs> na meblach teraz i wskakuje mi na meble kuchenne. O matko, Rej to zaraz padnie.
Ray to zaraz padnie. No i znowu został u nas na kolację Ian i szczerze mówiąc, no nie mam nic przeciwko. Chłopak jest w trudnej sytuacji, więc no przyszedł, złapał kawałek pizzy. Kim jestem, żeby mu no żałować trochę jedzenia. Słuchajcie, i co ja chciałam? Bo Faith generalnie ma tutaj Ray, obściskuj się z nim. I mogłabym w sumie pożegnać Iana, ale znając życie, on sam po prostu wyjdzie.
Stop. Weebo. <laughs> Oof,
W międzyczasie tak, dałam nam tu jeden odkurzacz na górze, który już tutaj zadbał o naszą czystość, i drugi na dole w salonie, więc no teraz będzie idealnie. Nie mamy się już o co martwić. Kurczę, no Ian to
Boy
Ah.
zdecydowanie tutaj się zasiedział.
Noi. Bo Shim.
Sibuna Torbal Forbe.
Payfin.
Hrabina to łowca.
Klarshin.
Dibblewis Varspa.
Komplementy. Pochwal styl.
Ah.
Uh-huh.
<laughs> Dobrze wiemy, że Ray wybierał to ubranie.
Quexi. Darzadoba.
Oj, hrabina, hrabina, dyskutuj o modzie. A od razu się zrobił
Pinkubu Koiba?
Obates.
zainspirowany.
Oh, Yibs.
Ah.
Pogadajmy z nim. W sumie, no widać, że Faith go lubi. Chyba z wzajemnością, tak mi się wydaje.
Floima Shardu? Oh, Yoyim.
Oh.
Okej, okej. Brak więzi wywołuje lęk przed samotnością. Dobrze. Zachęć swojego sima, by dbał o swoje relacje lub polubił spędzanie czasu w pojedynkę. Pamiętaj, że samotność może być przyjemna. No oczywiście. Kocie, gdzie lecisz? Noż, poleciała gdzieś. O, dobra. Ian musi iść. Nie, nie, nie. Ty nie śpi. Ty może chodź tutaj obudź Reja.
Pinkubu Koiba? Oh, Yibs.
Nie, nie będziemy zamawiali pizzy, bo ty chciałaś mi się tutaj z nim obściskiwać. Romantyczne. Czułość. Czekajcie, flirt, może po prostu szorstko pochwal wygląd. No tak, Faith to... No tak ciężko to u niej wychodzi, a z drugiej strony pragnie gdzieś tam tej czułości.
Drovoy Zarp.
I zdobyto, o matko! <laughs> Ray czuje pociąg do Simki o imieniu Faith i chce umówić się z nią na randkę. Czy chcesz, aby do tego doszło? Generalnie to chcę, ale niekoniecznie teraz, bo on jest umierający, więc tak, myślę, że to dobry pomysł. Dopiero teraz się bardzo przyjaźnią. No dobrze. <laughs> Romantyczne, intymność. Co ona chciała? Ona chciała się obściskiwać. Podszczypuj. No nie mogę.
No, tego nie zrobimy, bo obściskuj to jest na siedząco, tak? Jak siedzą razem na kanapie. No chyba że zrobię to tak. Usiądź i rozmawiaj tutaj. Po prostu usiądą koło siebie.
Wisub. Mifwa. Bekanoy Shuna.
Viva Deso.
I <laughs> teraz, czekajcie, ściany opuścimy. I teraz chyba powinnam mieć tą opcję intymność. Nurkuj w poszukiwaniu wrażeń. Niechętnie się wtul. Nieporadnie. O matko. No i gdzie ja mam? Obściskuj się. Tak, o to chodziło.
Viva Deso Yurno Varo.
Gibbs, Gibbs, Tombra.
No dobra.
Rebisam Zerv. Zumbas Gnorf Zerf.
Co wy tu macie? Faith życzy jak najlepiej Rayowi i uważa go za wspaniałą osobę.
Amu.
No dobrze, jak już chcesz. O, i spytaj, jak mu minął dzień. No niestety, a jest 4:00 rano. <laughs> O, no, jeszcze on w tych gaciach tu siedzi, ale wyglądają uroczo. No dobra, chciałam powiedzieć, że zakończymy ten wieczór w konkretny sposób, ale to nie jest nawet wieczór, więc... <laughs> O, więc niech oni po prostu idą spać po wszystkim, a my chyba troszeczkę później niż zwykle otworzymy nasze studio tatuażu. Słuchajcie, jako że szef Faith był niezadowolony z jej wyników pracy, ja ją dzisiaj wysyłam. Niech ona sobie idzie normalnie do pracy, bo widzę, że średnio jej to idzie, a ja <laughs> coś średnio się nią zajmuję. Mam nadzieję, że uda mi się wziąć szybki prysznic i może nawet coś przegryźć. Weź resztki? A co, to już się popsuło? Otwórz. Oj, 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 no to tak, proszę Państwa, to będzie trzeba sprzątnąć. Szukałam hrabiny, a ta, no cóż, chyba wybrała najlepszą <laughs> kanapę, jaką mamy na tej parceli i leży sobie tutaj rozwalona. No dobra, ja póki co szykuję powoli Reja do pracy. Też go wrzuciłam, żeby wziął sobie prysznic. Zrobimy, oj, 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 burgery wegetariańskie. Robię troszeczkę więcej, bo wiem, że później tak czy siak pewnie wprosi się do nas Ian. A dlaczego ty się w płaszcz od razu ubrałeś? Co tu zimno jest? Chłodno.
Przydałby nam się kominek. Może tutaj byśmy sobie przesunęli troszeczkę to w prawo, w stronę okna. Tą kuwetę dałabym w inne miejsce. Właśnie, bo to już moglibyśmy chyba sobie wyrzucić stąd. A tutaj wstawić kominek? Myślę, że to całkiem dobra opcja by była. Bardzo ładny kominek dochodzi razem z tym dodatkiem. Ale to zobaczymy. Na razie mam 11 tysięcy. Nie pamiętam, ile ten kominek kosztuje. No i nie chcę, wiecie, na pierdoły wydawać. No trudno, pochodzi sobie w płaszczu. Wrzucam to do lodówki. Ty to wszamaj, Rej, i weź to wyrzuć i zabieramy się do roboty. Rozpoczęliśmy dzień pracy i młody jest niezadowolony. Chyba nie bardzo mu się podoba awanturnicza i niszczycielska natura hrabiny. I już doszło, powiem wam szczerze, do tego momentu, że ludzie sami wchodzą i się mnie pytają o tatuaż. Nie muszę praktycznie żadnych interakcji wykonywać, po prostu sami mnie o to proszą. W ogóle dzwoniła do mnie jakaś dziwna babka, która pytała, czy nie spotkam się z nią w hotelu i że ona da mi za to trochę prezentów. No ale jeśli chodzi o Reja, to myślę, że nie. U niego nie ma mowy <laughs> z takimi klimatami. Nie ma mowy. O, hrabina będzie najlepszą wizytówką naszej firmy. Tak mi się wydaje. A jednocześnie, słuchajcie, osiągnęliśmy 7. poziom tatuowania. Rej może teraz oferować poprawkę tatuażu i odblokował projekt tatuażu na prawe ramię. Pół rękaw kwiatów oraz stempel urocza czaszka. Rej może teraz pobierać wyższe opłaty za swoje usługi. W jaki sposób?
So, huh? Tifloosh.
<laughs> W jaki sposób mogę to zrobić? W sensie, że ustaw modyfikator cen na drogie. O, okej, spróbujemy. Ile to teraz? Uuu, okej, okej. Cenimy się, cenimy. I co na to Nilesz?
Tubi.
Parik? Nilesz, mam nadzieję, że będziesz bardzo, bardzo, bardzo zadowolony z tego tatuażu i dasz nam sowity napiwek. Ja dzisiaj mam zamiar zrobić dosłownie 2 tatuaże i już go skasowaliśmy 7 stówek. No ale nie uważa, że to wiecie jakieś nie wiadomo co. No dobra. Okej.
Yifta
Uh-huh, Jaffa.
Podoba mu się. Jest zadowolony.
Ulak. Storm of Flame.
Więc może weźmy kogoś następnego. Widzę, że tutaj jest jakiś pan. Witamy w naszej firmie. Ej, a on już u nas był. Ej, i tak mu się spodobało. O, jemu moglibyśmy zaszaleć i zrobić znowu coś kolorowego. To do niego pasuje.
Słuchajcie, czekajcie, zaoferuj tatuaż. Nie, nie, nie Addisonowi, tylko Angelo Morlindowi. Angelo, co ja mogłabym ci zaproponować? Coś niedużego, myślę. Ty zaczynasz dopiero, chłopie. O, może coś takiego małego? Dobra, tu widzę coś fajnego na nogę, takie pnącze. Może niekoniecznie nic małego. Ale może mu będzie pasowało. Czy on sobie już poszedł? A, dobra, okej. Młody go zagaduje.
Sycophus.
Mam nadzieję, że...
Ashi. Ooh. Arpanai.
Co tu się dzieje?
Tuni Cladazoy.
Bez kitu, on tutaj zwabia naszych klientów i ich uwodzi w tej alejce.
Arbe. Tips.
Ian, nie wypada ci takie zachowanie, chłopie.
Skeebs Zabula, huh?
Pilnuj dobrego imienia naszej firmy.
Benro.
Ludzie, ludzie. To będzie drugi i ostatni tatuaż dzisiaj, bo nie chcemy się przepracowywać. Rewelacja. Właśnie zsikały się jednocześnie dwie osoby. Ten klient i Ian się zsikał. Nawet nic nie chcę mówić na ten temat. I sobie po prostu tańczy w najlepsze. Ale wydaje mi się, że to te duchy tutaj wywołują w nas ten wypadek. Tak to ujmę. W międzyczasie skończyliśmy kolejny tatuaż i nie, więcej nic nie robię. Naprawdę, słuchaj, co mówi Angelo. Właśnie, miałam ustawić, żeby duchy mi tutaj nie przychodziły, bo sobie tego nie życzę. Bo jak widać, tylko zasikują mi ludzi.
Chips Vadish.
<laughs> Nie, Dominik, my z tobą nie rozmawiamy, nie będziemy nic robili, zamykamy firmę. Nie, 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 nie. Żadnych tatuaży dla duchów, które zasikują mi miejscówkę. Czy ja mogę mu powiedzieć w ogóle, żeby on... No, całkiem nieźle. Proszę, 1200 mamy. I jeszcze nie zdobyliśmy tej gwiazdki. Aj, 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 aj. No co ja wam powiem? Smród tylko się tutaj unosi. Zacznij sprzątanie.
Ah, Sul.
Nie, nie, nie.
<laughs> Bailey.
Żadnych tatuaży. Dokładnie. <laughs> Tyle nam wystarczy. Moi drodzy, i myślę, że tym zasikanym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z wami żegnam. Do następnego. Pa!